Jeśli chcesz skorzystać z programu Polski Bon Turystyczny, musisz mieć profil na platformie usług elektronicznych pue ZUS. Za pomocą pue ZUS aktywujesz bon. Wejdź na stronę www.zus.pl i zaloguj się na swój profil na pue. Na górze ekranu wybierz przycisk Zaloguj do pue. Do pue ZUS możesz zalogować się przy pomocy loginu i hasła, loginu gov.pl, czyli np. zaufanego profilu lub e-dowodu, kwalifikowanego podpisu elektronicznego lub bankowości elektronicznej. Ja zaloguję się przy pomocy loginu i hasła. Po zalogowaniu na pue ZUS wybierasz zakładkę Ogólny, jest ona na górze ekranu. Następnie wybierasz z lewego menu zakładkę Polski Bon Turystyczny i klikasz Mój Bon. Na ekranie pojawią się dane dotyczące Twojego bonu, jego numer, wartość i aktualne saldo. Widoczne też są dane Twoje i Twoich dzieci. Aby aktywować bon, wybierz przycisk Aktywuj bon. Wpisz aktualny numer telefonu komórkowego oraz adres e-mail. Koniecznie przeczytaj klauzulę informacyjną RODO. Kiedy to zrobisz, wciśnij Aktywuj bon. Na ekranie pojawi się komunikat o aktywacji bonu i kodzie obsługi płatności. Twój bon jest teraz aktywny, możesz z niego skorzystać. Kod obsługi płatności będzie Ci potrzebny, gdy będziesz chciał zapłacić za usługi hotelarskie i imprezy turystyczne u podmiotów turystycznych, które uczestniczą w programie Polski Bon Turystyczny. Możesz go sprawdzić w zakładce Mój Bon. W zakładce tej jest również podany przez Ciebie numer telefonu i adres e-mail.